Cały bagażnik surowca i nowy chwytak do testów, a tak naprawdę to 4 chwytaki, <laughs> 4 takie same i te 3 będą dla Was, oczywiście jeśli będziecie chętni i zainteresowani. A to wszystko tutaj to jest efekt takiego niespiesznego, niespecjalnego zbierania przez ostatnie 3 dni. Zobaczcie, ile tego wpada. No i muszę Wam powiedzieć, że proporcje zaczynają się odwracać między kaucyjnymi a niekaucyjnymi, ale czy mam rację, to zobaczymy później, bo sobie to wszystko posegreguję. A teraz jadę na szybkie zakupy do Biedronki, więc sobie kilka sztuk, które nie wymagają jakiegoś rozprostowania, zabiorę. No i oczywiście spróbuję zapłacić nimi za zakupy. To na pewno się uda. No a oczywiście te pieniądze, które pozyskam, wrzucę do słoika. Dobra, zabieram się za robotę. Najpierw szybkie zakupy, ale wpierw muszę coś tutaj wybrać, żeby do Biedrony zabrać. Żeby oddać Wam skalę, ustawiłem sobie to wszystko na swoim warsztatowym stole, no i znowu jest tego ogrom do przebrania, do odzyskania oczywiście. Jeśli chodzi o te chwytaki, to ja je zamówiłem od pana Chińczyka. Lekka konstrukcja, no co prawda to taka zwykła, można powiedzieć tandeta, no ale może się sprawdzi. Tutaj te szczęki, one są całe plastikowe, boję się, że będą pękać, no ale nie wygląda to jakoś dramatycznie. No i działa. No i oczywiście też zabiorę go któregoś dnia w teren. Kupiłem go za grosze i to jeszcze w komplecie, bo był 1 plus 1 gratis. Kosztował chyba 17 zł. Także zobaczcie, za 30 kilka złotych mam 4 chwytaki, jeden sobie zostawiam. No a oczywiście te 3 rozdam wam, jeżeli tylko, tak jak <laughs> mówiłem, będziecie chętni. Ja teraz sobie wybiorę na szybko ze 30 sztuk i zabiorę tak, żeby mieć 15 zł i zabiorę do Biedronki. Tam postaram się oddać, zobaczymy jak to będzie. Jest rano, piątek rano i jeszcze wam tylko dodam, że dzisiaj właśnie jest ostatni dzień mojej pracy na etacie, a później po tygodniowym urlopie <laughs> już działam pełnoskalowo tylko i wyłącznie u siebie, sam sobie szefem i pracownikiem. <laughs> O, będzie ciężko. Dobra, moi drodzy, to tak tytułem wstępu. Teraz sobie to przebiorę, wrzucę do tej torby. Tutaj mam już odseparowane część, odseparowaną tych, które mogę zabrać już. No a reszta, no do przebrania, do segregacji, ale to już po zakupach. Ogromna torba zapakowana szczupkiem, nie wiem ile tu jest, już nie liczyłem, ale zapakowałem te wszystkie największe, żeby się jak najszybciej tego pozbyć i w warsztacie sobie miejsca nie zabierać, a później jak wrócę z zakupów, no to zobaczymy ile odzyskałem, no i zabieram się za to resztę, no i szacunkowo też policzymy ile z tego może być. Okej, jestem pod Biedroną, biorę torbę, a tu już na parkingu <laughs> puszka wpada, szkoda, że nie kaucyjna. Ten kasztelan biały się kaucyjny jeszcze mi nie zdarzył, ale zielony już mam, także później będziemy to liczyć, to wam pokażę. Dobra, zabieram to i lecę. No i dobra. A kiedy będziecie mieli ten butelkomat? Nie wiadomo jeszcze.
Ogólnie miał być, ale no przez pogodę no nie dojechali.
No, domyślam się. Aha, czyli to... Ale widzę, że ludzie oddają, co?
Tak.
Korzystają. Mam tego trochę.
Tak to wygląda tutaj w Biedronce. No i dobra, mam voucher na 21,50, czyli z tego by wychodziło, że były 43 opakowania, dobrze liczę? No jest data dzisiejsza, 22, a nie, to jest do wykorzystania na zakupy do 22 lutego, czyli miesiąc czasu jest ważne. No i ja to dzisiaj wykorzystuję na zakupy, ale można tutaj, bo jest nawet na tym voucherze napisane, wykorzystać na kolejne zakupy albo wymienić na gotówkę w kasie sklepu. Także nie dajcie się wkręcać, że tylko na zakupy, bo nawet na tym voucherze jest napisane, także to bardzo łatwo to zweryfikować przy kasie. Dobra, lecę na zakupy, a później widzimy się już w warsztacie, żeby resztę tych moich znajdek posegregować, no i oszacować, <laughs> ile z tego będzie. W drodze powrotnej podjechałem sobie jeszcze pod paczkomat. No i o, proszę bardzo, tak się zbiera wszystko. No i jak widzieliście, albo raczej słyszeliście, wszystko odbyło się bezproblemowo. I teraz mogę tą dzisiejszą kwotę, czyli 21,50, wrzucić do mojego magicznego słoiczka. <laughs> Ale też... Ach, weszło. Ale też pisaliście w komentarzach, żebym <laughs> zmienił słoik, bo w to się nie zmieści. No i dobra, zmieniam. Ale słoik nie na słoik, ale na taką fajną skrzyneczkę pojemną. No i dobra, niech wszystko leci. A na koniec się policzy. A teraz muszę to wszystko ogarnąć, bo tu stoi, tu leży, tutaj też pełen wór. Trzeba to wszystko posegregować, no i zobaczyć, czego jest więcej. Niekaucyjnych puszek czy kaucyjnych puszek? Bo tych kaucyjnych pojawia się zdecydowanie więcej. No dobra, trochę się zagalopowałem, bo tutaj są puszki kaucyjne, a tutaj niekaucyjne. No i tych jest zdecydowanie więcej, ale patrząc tak po całości towaru kaucyjnego, no to tutaj są 72 sztuki, a puszek, wybaczcie, nie będę już liczył, szybko je skompresuję, <laughs> no i zapakuję te do wora, a te do torby, no i trzeba będzie to wywieźć. Może się uda w najbliższych dniach, jeszcze przed urlopem, zobaczymy. No ale 72 sztuki, no to będzie 35,50. Całkiem niezła kasa. No i za to też parę groszy wpadnie. A ile to zaraz, bo też na pewno na koniec zważę. Dobra, pakuję to wszystko, żeby ogarniać. Te puchy pokompresuję, no i podliczymy to na koniec razem z tym, co dzisiaj oddałem w Biedronce. No i wszystko ogarnięte. Puchy skompresowane, a jest ich 2 kg 652 gramy. Licząc po 5 zł, to 13 zł już bez tej końcówki. No i tutaj te 72 butelki i puszki kaucyjne. Tu niektóre muszą się rozmrozić, więc niech się rozmrażają, ale z tego będzie 36 zł, a nie 31,50.
Nie wiem, jak ja to liczyłem. No i plus to, co już odzyskałem, 21,50, czyli na szybko licząc, no prawie 70 zł, jakby nie patrzył, wpadło. Tę kwotę oczywiście wpisałem już na tablicę, 21,50. Kasa jest już w skrzynce, niech się zbiera. Zobaczymy, może otworzę dopiero wtedy, jak nie będzie się domykać na przykład. Dobra, to postaram się też w najbliższych dniach, a może nawet jutro z samego rana oddać, żeby odzyskać gotówę. No i zobaczymy, jak to będzie szło dalej, a towaru będzie się zbierać. Teraz oczywiście tydzień urlopu, więc od zbierania sobie chyba dam spokój, ale pamiętajcie o tych chwytaczkach. To znaczy ja muszę pamiętać, bo muszę najpierw go przetestować trochę w terenie, no ale myślę, że jak działa, to i będzie działał. Tylko ciekawe, jak z jego wytrzymałością. No właśnie, najgorsze jest to, że on ma plastikowe te końcówki, nic nie ma gumowanego. Chyba że jakieś gumki i tam założyć, nawet recepturki, tak jak tutaj ta jedna jest, i może wtedy będzie lepiej chwytać. No ale zobaczymy, to musi się sprawdzić w terenie. A te trzy nówki jeszcze nierozpakowane na pewno pojadą do kogoś z Was, jak ktoś będzie chciał oczywiście. Wysyłam kurierem, bo do paczkomatu nie wejdzie. No i dobra, słuchajcie, fajnie, że tyle towaru wpada i pamiętajcie jedną rzecz, że każda butelka nieoddana do butelkomatu czy do sklepu, obojętnie w jaki inny sposób, która nie trafi z powrotem do obiegu, że tak powiem, no to jest kasa, czysta kasa dla operatora. Dlatego warto jest oddawać, bo sklep ma jakąś tam drobną marżę od kilku do kilkunastu groszy na pokrycie kosztów tych butelkomatów, puszkomatów, bo to wiadomo, prąd i miejsce i tak dalej, i tak dalej. Także do sklepu trafia jakaś tam mała marża, no a reszta <coughs> jest pokrywana właśnie z tych pieniędzy z systemu z operatora, od operatora. A jeśli tych butelek nie oddamy, no to operator ma czystą kasę w kieszeni, więc warto oddawać. A operatorów chyba w tej chwili jest sześciu głównych, z czego chyba pięciu to kapitał zagraniczny. Tak mi się wydaje. Przynajmniej tak czytałem. Dlatego warto oddawać, warto zbierać. Jeżeli nie specjalnie, to gdzieś przy okazji. No a zawsze można sobie te zakupy pomniejszyć o parę groszy albo zebrać parę groszy tutaj. Albo <laughs> w inny słoik. No dobra, moi drodzy, żegnam się z wami, jeśli chodzi o chwytaki, to już po urlopie, jak wrócę, to coś tam wymyślę, żeby do kogoś z was pojechały i cieszyły na zbiorach. Trzymajcie się, do zobaczenia.